Dlaczego toksyczna osoba od razu twierdzi, że nowa ofiara jest miłością jego życia? Ponieważ popaprańcy nie wiedzą, czym jest zdrowa miłość. Jeśli dana osoba, w sensie nowa ofiara popaprańca, zapewnia taki rodzaj uwagi, taki rodzaj zaopatrzenia, jakiego w danej chwili potrzebuje popapraniec, to jest wówczas idealna, nieskazitelna, inteligentna, piękna, cudowna i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kiedy nowe źródło zaopatrzenia przestaje być dokładnie tym, czego chce szumowina, czyli jak tylko wyrażą niepochlebną, sprzeczną opinię, która nie przypadnie do gustu popaprańcowi, albo zrobią coś niezależnie od toksyka, wówczas toksyczna osoba zaczyna dewaluować nową podaż i szuka kolejnej. I kolejny, i kolejny. I tak w kółko. Chodzi o to, aby wypełnić ich bezdenną pustkę. Wszyscy doskonale wiemy, że nie można wypełnić studni bez dna. No cóż, wszyscy z wyjątkiem popaprańców oczywiście nic nie rozumiemy i nic się nie uczymy. Hmm. Zawsze jest tak, że to ta druga osoba zawiodła, albo że to ona jest szalona. Co ciekawe, niektórzy popaprańcy zakochują się tak często, jak tylko mogą zwrócić czyjąś uwagę. Co więcej, ta nowa ofiara według toksyka jest mądrzejsza, bardziej kobieca, bardziej kochająca i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajmy o tym, że toksyczni ludzie żyją w jakiejś linearnej, równoległej rzeczywistości. Utrzymanie świata fantazji wymaga dużo pracy. Jeśli nie wykonasz, nie zrealizujesz większości ciężkiej pracy, popapraniec idzie dalej i dalej.